Siema, dzisiaj będziemy otwierać karnet zadymiarski. Jestem z moim kuzynem, przywitaj się.
Siema.
Dobra. Przejdźmy do sklepu, będziemy otwierać.
Kupować.
360 gemów, znaczy kupować, dobra. Kup jednym kliknięciem. <laughs> 360 gemów. Uwaga. Uwaga, uwaga. Zapłacono. Ohohoho, 500 gemów. Czekajcie, zrobię screena. Dobra. 500 gemów. Może kupmy pierw karnet zadymiarski. Ile? A nie, 340 gemów nam zostało. O kurde.
Otwieramy na zmianę?
Czekaj. Pierw odbierzemy sobie Colette. Może nam dropnie jakiś mityczny zadymiarz. Pierw na oi Poco Star sobie odbierzemy. Na razie odbierzemy takie monety, takie o, pakiet odznak. Poco Carl. O i Spajka! Jest. 50 punktów dam, dobra, dam do bita. 100 monet. 100 monet. Do bita dam. <clears throat> Teraz odznaki. Już mamy, o, 1800, to damy, wymaksujemy sobie Surge'a. <clears throat> Okej. A w sumie do Colette mogłem dawać te punkty mocy, ale dobra, ciul. 200 punktów mocy dam do Colette. Gdzie jest nasza szanowna Colette? Dobra, tutaj. O, teraz będziemy otwierać megaboxy. Znaczy big boxy i później megaboxy. Colette. Dobra, i teraz pootwieramy te małe skrzynki. Dobra, i lecimy z big boxami. Jak myślisz, Paweł, że dropi coś?
Wydropi coś, czy nie?
Możliwe.
O, nie, nie, tutaj nie będzie. Tutaj też nie będzie. <clears throat> O, tutaj coś będzie.
Tak.
Do tego, do Penny. O, znowu coś będzie. Dawaj, kliknij teraz ty, Paweł.
No.
O, do bo, ty, ej, to ten fajny.
Bomby szybko wybuchają.
No to wybucha szybko. Kliknij sobie teraz ty Big Boxa. Nie będzie nic.
Niestety.
Teraz ty otwierasz Big Boxa. Nie będzie nic. Jeszcze jednego sobie otwórz. Nie będzie nic. Dobra, teraz ja otwieram wszystkie Big Boxy do końca. Tylko, dobra, teraz ty otwórz Big Boxa. Nie będzie nic.
Za dużo mamy.
Dobra, już nie mamy nic. Teraz z megaboxami lecimy. Dobra. <clears throat> Otworzę pierwszego megaboxa i może będzie szóstka? Nie, piątka. Teraz ty otwierasz. Piątka. Ale ten opening jest nieszczęśliwy.
Nie no, dwa gadżety są.
Teraz będzie szóstka, mówię. Jest, dobra.
Nie.
Co, do czego to jest? Jakiś nowy, co to robi? Byk może przerwać superatak i spowolnić wszystkich przeciwników nawet. Tylko powoli. Czekaj, jak będzie takie stopnie. Dawaj, teraz otwieraj. Piątka.
No chyba szóstki pod rząd nie może.
Może być, przecież ja miałem tyle razy na odcinkach.
No.
Czekaj, co będzie w tym megaboxie? Dawaj, otwieraj. Piątka znowu. O, jeszcze tutaj megabox, dawaj, otwieraj go. Albo czekaj, teraz ja sobie otworzę. Megabox, słuchaj, co w nim będzie. Jest szóstka. Chciałem, żeby to albo gadżet do Leona, albo do tego. Do Surge'a, proszę. Jest do Surge'a! Jest, nice, w końcu. Jeszcze jednego? Mamy? Co jest to? Poczekaj. I dawaj, dawaj teraz ty. No czemu jak ty otwierasz, to są piątki same?
Czekaj, już tutaj nie ma nic. Nie ma nic niestety. Dobra, nie ma nic. Jeszcze jeden megabox z Alei nam został. Ja go teraz otworzę. Z Alei to są ciężkie wbijane pucharki. Szóstka będzie.
Nie.
Co? Z piątki Tara!
O.
Jest Tara w końcu! Ja ją tak chciałem! Tara, co? Co jest?
To jest najlepsze, podwajać.
Co jest? Zrobię tak, żeby nie było tych czerwonych, ale co jest Tara? To jest niemożliwe.
Wcale.
Jest! Mityk mi wypadł. O, ulepszę sobie bo. O, jeszcze Bita. Trzy postacie dzisiaj wymaksowałem.
Nice. Przecież Tara jest słaba.
Jest! Ale ja tak chciałem Tarę, patrz!
Który poziom już ma Bolek?
Siódmy?
Kurde, no.
Co? <laughs> Siódmy.
To gramy rundkę?
Mhm, na pewno musimy.
To sobie wezmę.
Oj, ej, to jest ten megabox jest szczęśliwy za zaleczka. Gdzie mi się tu jeszcze świeci z jedynka tutaj?
Ja nigdy hajsu na Brawl Stars nie wydałem i tak mam postaci.
Patrz, ile jeszcze gemów mi zostało.
Otwieramy te megaboxy w sklepie?
340. Co ty nie? <clears throat> Ja czekam na kiełka, jakby będzie.
Ach.
Wiesz?
A nie na tego? Jak będzie poprzedzenie? Tego nowego?
Co? W sumie może? Ja będę zbierał gemy i na Amber. A nie, właśnie Sandy miałem kupić, no.
Ja mam sobie.
Dobra, mam... Zagrać Tara, a Tarą zagram, bo Tarą jeszcze nie grałem.
Dodaj długo.
Duoska sobie zagramy. Okej, mam misję? Jaką mam misję? Ej, jakieś nowe misje mi się pojawiły, nie miałem. A, bo kupiłem karnet, dobra. Dobra, dawaj. Widzowie, teraz wbiję 20 tysięcy pucharków w tym sezonie, mówię wam. 20 tysięcy wbiję, bo mam dwie nowe postacie, a tam miałem 19,5 tysiąca pucharków, to tutaj na pewno muszę wbić. Muszę wbić. Dobra, gramy. Kurde, lagi. Chodź, chodź do niebieskiego pokoju tam. Kurde, jak jestem głupi.
Jest, mam Tarę w końcu. Ale Paweł, to jest niemożliwe, żeby z piątki wyleciało, nie?
Pewnie masz tamte wmaksowane.
Nie, nie, nie mam wszystkich. A bo w sumie zobacz, Tika mam na pewno, Piperkę też.
No.
Gdzie ty? A, ty zginąłeś. Kto cię zabił? Mam 3 powery nawet.
Wszyscy mnie obkrążyli.
Kurde, lagi są. Czego, jak jesteśmy koło routera?
O kurde, debil. Dawaj go
Ale Tara jest fajna, właśnie tak chciałem mieć Tarę.
Blisko.
Weź to Rico sobie, dobra, zabiję się.
Jest. O kurde, ale bije.
No co jest z tymi lagami? Kurde, prawie zabiłem ten team.
Dobrze. Czekaj, wepchnij ich! <laughs>
<laughs> O kurde, mamy.
No. <laughs> O kurde, o drugie miejsce.
Dobra, drugie miejsce. Jak myślisz, co by kupić? Piszcie w komentarzach, co kupić za te gemy. Ja będę czekał. Bo sam nie wiem. Nie wiem, czy czekać na Sandy, czy na Kiełka, nie wiem. Ale jakąś postać bym kupił. Dobra, już będziemy kończyć. Pożegnaj się.
Halo.
Ja też siema.